Siemaneczko, moi drodzy, mała informacja na sam początek. Otóż dzisiaj będą dwa filmy. Dzisiaj będą dwa filmy, ponieważ to, co trafiłem dzisiaj, jest na tyle dobre, że uznałem, że zasługuje to na osobny odcinek, dlatego na początku będzie właśnie odcinek z tego, co trafiłem teraz, a około dwudziestej, dwudziestej pierwszej będzie paczka z informami. Także jeśli coś takiego wam się podoba, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, no i oczywiście subskrybujcie kanał, bo kto wie, może takich rzeczy, że podwójne filmy może będzie więcej, także polecam subskrybować. A teraz zapraszam was na cudowny film z cudownym trafieniem. Zapraszam. Pamiętacie, jak mówiłem, że bardzo chciałbym trafić kartę Kimmicha w informie? To słuchajcie, mała historia. Postanowiłem, że zrobię sobie jedną paczkę poza nagrywkami, paczkę z informem oczywiście i co, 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 co będę więcej mówił, no zobaczcie sami.
This could be the most dramatic story of the season. It's Torres to give.
Tak, to nie był Kimmich, to był akurat Thomas Müller, ale uznałem, że prawie jak Kimmich, więc możemy zrobić jakiś mocniejszy wstęp. Czemu nie? Witam was bardzo serdecznie w tym odcinku.
Bawcie się dobrze!
A my, proszę Państwa, mamy bardzo fajną rzecz na sam początek, ponieważ jest takie coś jak Prime Gaming i uznałem, że sobie powiążę z tym konto. Dzięki temu jest takie coś jak y, paczka Prime Gaming, po prostu. siedem złotych zawodników, y, dwa player picki z minimum osiem jeden plus, jakieś tam y, jednorazówki i Mbappe na pięć meczów, więc uznałem, że fajna opcja, możemy sobie to dodać. To nie jest oczywiście <laughs> materiał sponsorowany, spokojnie, ale jest taka możliwość, więc uznałem, że jak jest taka możliwość, to zróbmy coś takiego. Czemu nie? Jeszcze nigdy tak nie robiłem, także zacznijmy czymś fajnym. Trafmy coś fajnego, to są ekrany z Anglii. Grealish, osiemdziesiąt cztery, no niestety nie jest tego Ones to Watch, ale okej, Jack Grealish, nie wiem, czy to są karty specjalne, czy to są karty wymienne, czy nie. I dwa player picki osiem jeden plus. Zobaczmy, czy może jakiś Road to the Knockouts. Nie, Dini osiemdziesiąt cztery, także kolejna karta pod przepałkę, żeby zrobić informa. Czemu nie? Dwie karty osiem cztery, a może jakiś walkout tu się znajdzie? Llorente Navas! Marcos Llorente, to jest... To jest tak genialny traf, a wiecie, co jest najlepsze, że ja już go mam wymiennego i mogę go sprzedać i mogę zupgrade'ować skład. Matko boska, co jest? Pierwszy raz się cieszę, że trafiłem duplikat niewymienny. W sensie to nie jest niewymienny duplikat, ale to jest duplikat. To nie jest materiał sponsorowany. Pamiętajcie o tym. To nie jest materiał sponsorowany, ale to trafiłem Llorente. Jeszcze jest Navas, którego nie, nie będę brał, oraz też Cross. Marcos Llorente. sto trzydzieści koła aktualnie mamy w banku. Coś pięknego. Patrzcie, zamieniamy. I cyk na listę. Kurde, no dobra. Przyjemna paczka. Powiem tak, bardzo przyjemna paczka. No dobra, no to co, mamy, mamy przyjemny traf, tyle wam powiem. I mamy też jeszcze paczkę za pięć koła, więc wymienna paczka za pięć koła. I jeszcze Shadow wymienny, no nie, no E A Sports. Chyba znowu się dogadujemy. Bo właśnie Llorente kupiłem do składu, miałem do tego przejść za jakiś czas. Llorente właśnie jest tą kartą, która była znowu nową kartą w składzie, bo uznałem, że Llorente można sobie jakoś tam fajnie do składu wepchnąć. Ciężko powiedzieć, czy zarobiłem, no bo jednak musiałem go kupić, nie? Ale no co, no sto czterdzieści tysięcy. Możemy sobie to przeznaczyć na coś innego. sto trzydzieści dziewięć tysięcy za pana Llorente.
Karta, którą teraz kupię za kolejne sto tysięcy monet, to chyba będzie Navas, ponieważ znowu robię zmiany w składzie. Proszę Państwa, nie jest to chyba nic nowego, ale możemy sobie kupić Navasa Road to the Knockouts i myślę, że właśnie teraz to zrobię, bo nie jest jakiś mega drogi, kosztuje sto tysięcy monet, więc zobaczymy, czy jest jakaś duża różnica między nim a między jego wersją Road to the Knockouts a, a jego wersją zwykłą. Dobra, sto trzynaście tysięcy monet, moi drodzy, za pana Navasa i tak się prezentuje skład <laughs> po raz kolejny, ale teraz już wygląda o wiele lepiej, nie? To wygląda po prostu o wiele lepiej. No i co, słuchajcie, no myślę, że chyba dzisiaj będą dwa odcinki, na to wychodzi, <laughs> dzisiaj będą dwa odcinki. Nie spodziewałem się takiego obrotu wydarzeń, w sensie to mia-, miał być to, to miał być jeden odcinek, z którego tak naprawdę główną częścią jest paczka z informami, ale myślę, że Llorente jest na tyle dużym trafem, że trzeba, trzeba to podzielić na dwa odcinki. Double dailvin, proszę Państwa, na to wychodzi. I przy okazji, jeśli teraz wygramy, słuchajcie, mecz, mamy pierwszą rangę w drugiej lidze. Jest forma, jest taka malutka forma, mam nadzieję, że nie, nie, nie przegram teraz, bo poza nagrywkami grało mi się naprawdę super. Jest też Bruno zamiast Pogby. Pewnie też się spytacie, czemu ciągle zmieniam tych zawodników, otóż już wam mówię. Według mnie Bruno ma o wiele na pewno lepsze strzały niż Pogba, to myślę, że raczej na pewno. Lepsze chyba też podania, generalnie jest lepszy jako taki, taki ofensywno-defensywny pomocnik. Natomiast Llorente jest takim typowym S P D-kiem, wpasował się idealnie z tym Navasem. Jedynie Militao nie ma, nie ma pełnego zgrania, ale no najwyżej w przyszłości tutaj będzie jakiś Marquinhos, tyle. I najwyżej Llorente nie będzie na pełnym zgraniu. Na razie o tym nie myślę. Wygrajmy mecz, zdobądźmy pierwszą, pierwszą rangę i będzie git. O, i przy okazji kupiłem stroje Wenecji wyjazdowe, bo w ogóle śmieszna, śmieszna historyjka. Otóż zaraz wam powiem, tylko zobaczymy, jak wygląda skład oponenta. Stroje Wenecji domowe są dosyć ciężkie do zdobycia, ponieważ są bardzo ładne i no i po prostu ciężko je zdobyć. Wysnajpiłem je, ale okazało się, że jednak nie mam pieniędzy, żeby je kupić, także domowe stroje Wenecji niestety przeleciały mi przed nosem, ale udało mi się przynajmniej kupić te wyjazdówki, także chociaż tyle dobrze. Bardzo ładnie się prezentują i chyba zaraz stracimy bramkę. Nie stracimy Militao, jeszcze Benzema trafia Fodena, okej, dobra. Jesus Navas, dobrze wiem, że nie jest on może jakiś mega silny, ale jest szybki, umie podać, umie dry-, umie, ma, ma dobry dribbling też przy okazji, to jest też ważne. Mam nadzieję, że będzie bardzo fajnie śmigał. Okej, Bruno Fernandes, fine... No mówiłem, że Bruno ma lepsze strzały <laughs> niż Pogba, no tutaj raczej niezbyt wyszedł ten strzał, ale spokojnie. Bruno ma naprawdę świetne fineski, umie też wykonywać karne, umie wykonywać wolne, a tego też... Znaczy wolne Fekir też ma dobre, aczkolwiek no karne Bruno ma naprawdę bardzo dobre. Oleż podanie od Fekira, nie ma spalonego Rashford, ale kurde, mogłem... Znaczy chciałem ominąć tego Navasa, nie, nie chciałem uderzać od razu, chciałem go tak fajnie ominąć, ale zepsułem. Trzeba przyznać, że tutaj niestety zepsułem. O nie, o nie, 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 Foden, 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 trzeba się ruszyć. O, Donnarumma, ależ interwencja, nice. Powiem wam Donnarumma, jak chyba graliśmy na streamie tym Donnarummą, to dużo narzekałem na niego, ale po jakimś czasie muszę przyznać, że na razie Donnarumma jest absolutnym, absolutnym kotem, więc mam nadzieję, że żaden patch na razie tego nie zmieni, bo naprawdę jest mało bramkarzy aktualnie, których mogę pochwalić. Póki co Donnarumma jest dla mnie takim troszkę pewniaczkiem, nie ukrywam. Biegnie Fekir, do niego zagranie, czekamy, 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 czekamy.
O! O, ale idealny, to, to jest, to jest gol, to jest gol, panie Rashford, taki idealny timing Fekira, to było coś pięknego. Nie wiem, czy ta pierwsza ranga ma lepsze paczki niż ta druga, nawet nie, nie spoglądałem, no ale jednak pierwszą ligę fajnie byłoby wbić, nie ukrywam, że pierwsza liga to jest taki mój mały, mały cel, zaraz po wbiciu drugiej rangi fut Champions, może wreszcie się uda w tym, w tym weekend.
Bruh.
I tracę bramkę od razu po kick-offie. Okej, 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 spokojnie. Jeszcze mamy czas, jeszcze druga połowa. No chcę wygrać ten mecz, no bo jednak mamy też tego streaka przy okazji, no jest o co walczyć. Bruno, okej, Dembele. Jakaś główeczka może tutaj. Leciał Rafinha do Llorente. Pokaż co umiesz. Llorente i broni. Ech, broni Navas. No i tak to był Bruno, tak się troszkę bałem tej, tej lewej nogi, bo jednak była trzy słabszej, no więc. Nice, spokojnie. Szukamy, szukamy kogokolwiek do pogrania. Bruno tutaj się urwał. Dobra, Fekir. Llorente, Fekir. Bruno, Dembele. Dembele i jest Rashford i broni. <laughs> Broni Oblak, no co jest? O. O nie, oj, to jest gol niestety. Donnarumma, ale też źle Benzema uderzył. My kumple przecież, wiesz o tym. Nie, Donnarumma łapie, uff. Dobrze, dobrze, dobrze. Foden i Llorente. Fenomenalne wejście tego zawodnika. O nie, o nie, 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 Jezus. To może się skończyć bramką Militao, Donnarumma, musisz to złapać, dziękuję. Nie, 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 to musi być przejęte, to musi być... Szkoda, naprawdę był mecz do wygrania, ale gość też w defensywie zagrał naprawdę dobry mecz. No dobry był ten oponent, też trzeba przyznać, że co jest Guardiola, ty? Uspokój się. Chłop się, jak się cieszy, że nie będę miał streaka więcej. Żałosne zachowanie. No gość miał więcej strzałów, no trzynaście kontra pięć strzałów, no <laughs> z czym do ludzi. Dobra, więc co, od razu lecimy z następnym meczem. Mam nadzieję, że teraz będzie troszeczkę łatwiejszy oponent, bo było ciężko w tym meczu. Powiem tak, było ciężko. Ostatni mecz na dzisiaj. Jeszcze muszę nagrać potem kolejny odcinek, także będzie fajnie. Team Meli, jest Inform, Vinicius, Depay i Rodrigo. Okej, ciekawy atak. O, i to jest gol. <gasps> Llorente! Proszę, ja nie wiem, czy ja zmieniłem formację. Nie, a, cztery cztery dwa zacząłem grać. Złą, ustawiłem złą formację i tak padła bramka, więc bardzo mnie to cieszy. Nice, Rashford, świetnie tutaj uciekł Upamecano. Rashford sam na sam. Oj, a może Dembele? Jakim cudem? Z kim? Z Navasem wygrał główkę, dobra. Marcos, to będzie zagranie, fenomenalne zagranie. Marcus Rashford sam na sam. Omijamy, nawet niekoniecznie omijamy, ale jest gol. Jest trzy zero, jest rage quit prawdopodobnie. Tak, mamy. Mamy zwycięstwo. Udało się odkuć po tym, po tym, po tym y, poprzednim meczu. I co, słuchajcie, ja będę leciał, ponieważ muszę <laughs> nagrać kolejny odcinek, tak? Pewnie będzie to drafcik, także będzie drafcik i oczywiście po drafcie będzie paczka z informami. Także ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj i zostawcie łapeczkę w górę oczywiście, subskrybujcie kanał, mam nadzieję, że podoba wam się taki pomysł z podwójnym filmem. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.